Cześć, witajcie na moim artystycznym kanale, a w dzisiejszym filmie opowiem Wam o tym, jak bardzo umiejętności rysunkowe przydają się w sztuce tatuowania i czy w ogóle jest konieczne, żebyś potrafił dobrze rysować, aby się wziąć za wykonywanie tatuaży. Ponieważ jak często pewnie słyszysz, mówi się, że skoro zamierzasz wziąć się właśnie za robienie dziar, no to musisz mieć dobry warsztat rysunkowy, a jeżeli już się interesujesz tym tematem, no to masz jakieś tam artystyczne predyspozycje do tego, aby się tym zająć. Dlatego jeżeli masz dylemat, czy wystarczająco dobrze potrafisz rysować lub malować, aby się zabrać za tatuowanie, lub też jesteś kompletnym analfabetem artystycznym i nie masz z rysunkiem w ogóle nic wspólnego, to ten film jest dla Ciebie i wyjaśnię Tobie, jak wygląda to z mojej perspektywy. Dla mnie samego zagadnienie rysunku jest bardzo bliskie, ponieważ ja rysowałem po prostu od zawsze. Mniej lub bardziej mi to wychodziło, może nie byłem hiperrealistą, ale uwielbiałem w rzeczywistość rysować taką, jaka jest. Przy okazji zawsze też mnie fascynował tatuaż, zwłaszcza ten artystyczny. I kiedy sam postanowiłem zakupić sobie sprzęt do tatuażu i pójść w tym kierunku, żeby samemu wykonywać tatuaże, no to też chciałem poprawić swój warsztat artystyczny i zapisałem się też do szkoły rysunkowej, aby mój warsztat poprawić. Yy, czy jednak było to tak bardzo niezbędne do tego, żeby te tatuaże finalnie wykonywać? No, moim zdaniem nie jest to absolutnie niezbędne, ponieważ dużo też zależy od tego, w jakim stylu w ogóle chcesz wykonywać tatuaże. Także teraz zajmiemy się przypadkiem, gdzie jest to moim zdaniem niezbędne, aby mieć rysunkowy swój warsztat na dobrym lub bardzo dobrym poziomie. Będzie to oczywiście sytuacja, kiedy chcesz wykonywać tatuaże realistyczne, czyli na przykład portrety. No, jest to już tutaj przypadek, gdzie Twój warsztat musi być na bardzo dobrym poziomie, ponieważ jeżeli odbijesz już wzór na skórze swojego klienta, na przykład będzie to portret, no to nie będzie już to sytuacja w czasie wykonywania tatuażu, gdzie Ty się będziesz uczyć światłocienia, e, gdzie który element, czy nos, e, który element na twarzy musi być bardziej zaakcentowany e, lub wysunięty. To są już takie sytuacje, gdzie to musisz mieć wcześniej bardzo dobrze opanowane na papierze. Więc jeżeli mówimy tu na przykład o realizmie, to jest to moim zdaniem sytuacja gdzie jest niezbędne to, abyś miał dobry warsztat rysunkowy. Okej, ale wiadomo, że mamy też inne style niż realizm. Są style, gdzie nie masz tyle detalu yy, i są bardziej uproszczone, jak na przykład styl old school, gdzie mamy dużo grubych konturów, yy, nie ma tak bardzo zaakcentowanego tego realizmu. Fakt, są tam też portrety, jednak one, jak sami widzicie, są dużo, dużo prostsze niż to ma miejsce w stylu realistycznym. No i czy w tym przypadku te rysunkowe umiejętności są potrzebne? Moim zdaniem są potrzebne, aczkolwiek nie na bardzo wysokim poziomie. Wystarczy, że mamy tam jakieś bardziej subtelne cieniowania w tamtym miejscu i w stylu na przykład old school nie jest to niezbędne, żebyś miał super, hiper realistyczny warsztat rysunkowy w tym przypadku. Aczkolwiek czy przyda Ci się to w fazie projektowania? Moim zdaniem jak najbardziej, ponieważ w zaprojektowaniu takiego tatuażu, żeby on też kompozycyjnie fajnie wyglądał, żeby się dobrze układał na ciele, też wymaga umiejętności rysunkowych, umiejętności projektowych oraz też dobrej znajomości ludzkiej anatomii, bo każdy też klient będzie troszeczkę inny. Inaczej to będzie wyglądało w przypadku mężczyzn, inaczej w przypadku kobiet. Zaprojektowanie na przykład takiego graficznego tatuażu, żeby on wyglądał fajnie, żeby się ostatecznie atrakcyjnie prezentował i dobrze leżał na skórze, żeby się podobał klientowi. Więc moim zdaniem tutaj te umiejętności może takie hiperrealistyczne, bardzo realistyczne, jeżeli chodzi o wykonywanie portretu czy innych wzorów, nie są niezbędne, ale są bardzo, bardzo przydatne i jest bardzo wskazane, jeżeli na przykład interesuje Cię ten styl, żebyś miał tutaj opanowane pewne podstawy kompozycji oraz podstawy też takie realistyczne. I jest to bardzo moim zdaniem wskazane, żeby tutaj mieć też pewne podstawy, a nie żeby tylko projektować wzór, nie mieć z nim do czynienia na kartce papieru, a zabierać się od razu za wykonanie go na skórze, bo to może się niekoniecznie dobrze skończyć. Lepiej sobie to przetestować, czy to będzie na papierze, czy też na sztucznej skórze. Na ten temat też nagram osobny film, na czym jest najlepiej ćwiczyć, dlatego polecam zrobić sobie na początku taką symulację, nabyć pewne umiejętności, a później wykonać to już na skórze swojego klienta. A teraz zajmiemy się Innymi stylami niż realizm czy old school, czyli tymi takimi z pozoru najbardziej prostymi, czyli na przykład blackworki lub też konturowe wzory, tam gdzie nie mamy żadnych portretów, nie ma innych realistycznych rozwiązań, czy też takich bardziej graficznych, zaawansowanych, czyli style, w których ja wykonałem moje pierwsze tatuaże. Są to same blackworki, nie ma tam żadnego koloru, żadnego cieniowania. Tak one się prezentują. Jeden wykonałem na powierzchni całego uda, na mojej klientce, drugi był już bardzo minimalistyczny, ponieważ przedstawiał tylko jednego pioruna. I czy w tym przypadku umiejętności rysunkowe są dla Ciebie potrzebne? Moim zdaniem to jest właśnie już ten przypadek, gdzie nie musisz się tym za bardzo przejmować. Jeżeli Ty na przykład lubisz jakieś tematy typu e, jakaś taka symbolika, jakieś graffiti lub właśnie blackwork, e, to, to czy Ty będziesz mieć te realistyczne umiejętności rysunkowe na wysokim poziomie, jest tutaj najmniej ważne. Tu bardziej będzie grała rolę kompozycja. Więc nauka tego, jak bardzo będzie to leżeć na ciele, moim zdaniem jest tutaj bardziej, bardziej istotna, a nie to, czy będziesz potrafić dobrze wycieniować jakiś fragment, żeby oddać pewien realizm w swojej pracy. Jak ja robiłem pierwszy tatuaż dla mojej klientki, no to tutaj zaprojektowanie wzoru było po prostu najważniejsze, żeby on fajnie leżał na ciele. Jak widzicie, na tym tatuażu nie ma żadnych cieni, to jest wyłącznie czarny kolor. Przedstawia ten tatuaż kwiat lotosu. Tutaj nie było żadnej wielkiej filozofii z tym, żeby, żeby go wykonać od tej takiej mm, strony artystycznej, aczkolwiek oczywiście od strony technicznej no, trzeba było się trochę napracować, bo trzeba było zapełnić całą tę powierzchnię. Jak na pierwszy tatuaż, jaki ja robiłem, no to było dla mnie duże wyzwanie, a wzór pokrywał dosłownie całe udo, więc jak na pierwszy tatuaż, jaki robiłem, no to było bardzo, bardzo e, trudne. E, więc jeżeli właśnie Cię interesują jakieś e, tego typu klimaty, to nie przejmuj się tym, że na przykład nie masz za wiele wspólnego z rysunkiem e, lub no w ogóle jesteś nieobeznany w tym temacie. Niemniej, tak czy inaczej, czy moim zdaniem w tym ogólnym sensie rysunek jest potrzebny do tego, żeby funkcjonować w tej branży? Moim zdaniem tak, jest to bardzo wartościowe. Tak jak wspomniałem, bo nie chodzi już też tylko o te kwestie wykończenia Twojej pracy na skórze klienta, ale też o te kwestie kompozycyjne. Ogólnie też, jeżeli będziesz dobrze obeznany w tym świecie sztuki, będzie Ci też bardziej, będziesz mógł też być bardziej atrakcyjny dla potencjalnego pracodawcy, jakim będzie jakieś studio, gdzie będziesz chciał na przykład się zapisać na praktyki. Jeżeli zobaczą, że Ty masz dobry warsztat rysunkowy, to będzie Tobie dużo łatwiej nawiązać pewne współpracę. A dodam też, że no, sytuacja wygląda obecnie tak, że jest bardzo duża konkurencja w tej branży i też już w studiach tatuażu jest bardzo dużo artystów, którzy ukończyli wyższe uczelnie artystyczne. Jeżeli na przykład Twój warsztat będzie przeciętny, ten realistyczny, rysunkowy, a Ciebie będzie interesować realizm, to w tych takich dobrych studiach może być bardzo trudno, żebyś mógł się dostać na praktyki. Dlatego gdzieś tam Ci zostaną może jakieś bardziej niszowe studia, gdzie będziesz mógł próbować nawiązać współpracę lub w mniejszych miastach to nie będzie aż takie proste. Więc ja zawsze polecam, żeby szlifować swój warsztat. To zawsze Ci pomoże w tym, żeby być po prostu lepszym artystą. Ale też z drugiej strony, jeżeli, tak jak wcześniej wspomniałem, nie masz żadnego pojęcia o tym, jak to rysować, no to nie ma dramatu. Najważniejsze jest to, żeby klient był zadowolony z tego, jak ty mu zrobić tatuaż, a to, czy ty w ogóle potrafisz cokolwiek narysować, no to nie gra roli. Jeżeli zrobisz to w odpowiedni sposób, jeżeli on będzie chciał jakiegoś blackworka, jakiś symbol prosty e, lub jakikolwiek inny tatuaż, nawet gdzie jest mnóstwo szczegółów, e, ale ty potrafisz to wykonać na skórze prawidłowo, e, tak żeby się to podobało, żeby cel został osiągnięty, no to o to w tym wszystkim tak naprawdę chodzi. E, więc nie jest to absolutnie niezbędne i nie przejmuj się tym, jeżeli nie masz nic wspólnego ze sztuką, malarstwem, rysunkiem, a jara cię na przykład tatuaż, no to po prostu sobie rób te dziary. Dzięki za oglądanie tego filmu. Daj znać w komentarzach, jak tobie się podobało, czy ten film pomógł tobie i może też się podzielisz swoimi doświadczeniami artystycznymi, jak to u ciebie wyglądało z rysunkiem. Może sama zaprojektowałaś lub zaprojektowałeś jakiś tatuaż i jak bardzo umiejętności artystyczne Tobie pomogły w projektowaniu i wykonaniu, lub też jak brak takich umiejętności wpłynął na finalne wykonanie tatuażu. Zachęcam do aktywności w sekcji komentarza.
Zapraszam Cię też na moje Instagramy, na Instagrama artystycznego oraz Instagrama, gdzie wrzucam też projekty tatuaży, linki do nich znajdziesz w opisie do tego filmu. I kolejny film, w kolejnym filmie opowiem też o tym, na czym najlepiej ćwiczyć. Czy to będą owoce, sztuczna skóra, świńska skóra, cokolwiek, o czymkolwiek słyszałeś, że może służyć do nauki tatuażu. Ja opowiem o moim doświadczeniu, jak to wyglądało u mnie i co będzie dla Ciebie jako dla początkującej osoby najlepsze na sam początek. Także dziękuję za uwagę, zapraszam też do subskrypcji mojego kanału i zapraszam po więcej specjalistycznych treści, gdzie opowiadam o tych technicznych sprawach związanych z dziaraniem. Także do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!